Go na zero. jeden zero. Siema, Xaran. Jako że jeszcze nie miałem seta, dam jeden, bo będzie zero i dostanę seta. Mm, dobra. Take it, boy. Take it. O, Astral. O, dobrze. Hipnoza. Dobrze. Koniczynka Pipo Blues. Fuck! Co do chuja? Mumia. zero S P! Diabeł. Elf. Dobra, armia, armia git. Armia git, bardzo git. Powietrze. Powietrza, bo... Shit, nie dostałem powietrza. Grałem hipnozę i nie dostałem powietrza. What? Rot, blind, może być, fire shield, gówno, inteligencja. Dobrze, że przed. O, dostałem powietrze, o! Powietrze, złapałem powietrze. Świeże powietrze, haramby. Ten wygrał ze Snacksem, nie wiem, czy chce. To jego musi się będzie chciał z tobą zagrać. Poza tym, panie Kamyku, ostatnio zacząłem blacklistować. Dzisiaj ostatnie ostrzeżenie. Jest Twitch chat, Twitch chat używamy. Ostatnio zblacklistowałem, ostatnie ostrzeżenie dla pana, pomimo, że jak pan miał sto. Wtedy będziesz musiał tylko już na Twitch chacie. Oki, sorki, spoko. Bo już ostatnio wsadzam ludzi do pierdla. Pan, panu widzi, że ja mam za dobre serce dla ciebie. Za dobre serce, już się sto razy groziłem, a już niektórych wsadziłem do pierdla. Mm-hmm. Ej, Gloria, mogę ci nutkę na wyspa zaraz spółkę podesłać? Nie będą to szklanki. Dawaj, zobaczymy, jak dobre to, to puszczamy. Siema, Makus. Dobra, hipnoza. Tara, ta, tara, tam. Dobrze, panie Denweryk. Thank you, God bless w takim razie. Dobra, żeby seta nie dostał. No set. Prig. Jak się odegram, to kończę z tym. Nie oky, nie oky, panie Bobasie, nie zgadzam się. Dostał jakiś Allstat.
Ma osiem dziewięć. Zajebiście. <laughs> Pipoglat. Tego nie mogę, ale tego łobuza mogę. To poczekajmy na jego turę bliżej. Znaczy powiem tak. <laughs> Słucham. Słucham. Co daje Armageddon? <laughs> Skubany! Jasny gwint. <laughs> Jarmośka w chatce, Jarmośka. Jasny gwint. <laughs> Się cieszę, skubany. Ej, nie! Panie, co? Dobry dzień miałem, nie zepsuj mi go, panie. Panie, ale ja nie jestem Snax? Widzisz na czacie? Nie jesteś Snax, to prawda. O jest. <laughs> A czy Maximus? Jebany. To nie był Snax akurat, no. <laughs> Dobra, go. <laughs> A on nie był Snaxem, to prawda. I zabrał mi Andala. O! Co dostałeś z ciekawości? Kurwa, miałbym maga. Jedynki. <laughs> Dobra, cyk. Dobra, cyk. Który kolor teraz ja? Bo już mi się pojebało przez to wszystko. Ja teraz blue. Nie. Ja blue teraz. Ja red, dobra. Kurwa, Lord Hart. Nie żartuj sobie ze mnie. Znowu tego smoka zasrańca dostał. Estate'y? Panie! Ile golda? Zawina. Mm. Jasny gwint. jeden zero dla niego. Odbijemy się jeszcze. Armageddon Blade'a dostał. Nie, nie, no, nie, nie mów, że coś dostał. Znowu?
Ale niedużego. Aha. Aha. <laughs> Niedużego. Taki skromny czajniczek pewnie dostał. Niedużego, skromniutki, takiego tyci tyci. O, shit. Coś tam grał ze mną, panie Gambler. Może rankieciki na skill teście. Nie uja, nie uja. Nie ma opcji. O jajku, jajku. Co on tam dostał, diabeł jeden, no. No nie, no nie mogę być minus dwieście blood trail, no nie. Next Giveaway będzie organizowany ten turniej skill testa, może. Co za znaczenie ma kolor tutaj? Że ewentualnie, że jak masz szybszą jednostkę, to będziesz pierwszy zaczynał. O, to dużo zmienia w niektórych grach. grach. Wygra coś w końcu, staram się. Jasny gwint, lina, no jaki orb, no jaki nek, no ja... Ja pierdolę, znowu nic. Zombie, gremlin, piki. Kurwa. Maszka. Ja pierdolę, co jest? Many nie mam na nic. Na jednego Ice Bolta. Kurwa, trzech z czterech strzelaków. Zobacz, kurwa. dwa X T jeden, dwa X T dwa. A ja sobie do hapu. Przez do hapu na tej mapie jest broken, bo tutaj grasz na poke. Przecież set do H P jest broken. Tutaj. cztery, dwa, zero. Nie, no jeszcze minus moral. Why I do this? Why I do this? I don't know. Why I do this? I don't know. I don't know. Kurza dupa, no.
Jared. Jared. Ryland, gówno. No Source. Znowu nic. Ring witalności. Szkielet. Nymfa. No czemu won z tą tą jedynką w końcu? No. Won z tymi... O, Gold Dragon. Pure, Quicksand, Teleport, Berserk. Żadnego spela ofensywnego, mam przecież spell, mam Cura co najwyżej, teleporta. Loga, zajebiście, tak, będę spierdal... No nie mów, że trzy zero w pizdę dostaję teraz. Nie mów, że dostaję trzy zero w pizdę teraz. Masz berserka? Mam dziesięć many! O, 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 o. Ja pierdyle. Kto nie wygrywa trzy zero, przegrywa dwa trzy. No musimy to wygrać w takim razie. Dwa razy cure, no smoka nie będę mógł curować. Nie no, kurwa, jak next o pięćset? Przecież jak przegram next o pięćset, to jestem minus siedemset Blood Trail. I co, walnęło siedemset i minus tysiąc czterysta Blood Trail? Jasny gwint, no nie. Odkujesz się, ta, ta, widzę, jak się dzisiaj odkuje. Same te jedynki dostaję, co jest? Minus dwa czterysta Blood Trail. Odda później, spokojnie, ta. Come on. A, shit, to ma dużo mocniejszego smoka niż ja. Dobra, jak będzie minus moralował, to może na wampir... Nie, no ma jedenaście defa, ataku na tym, no to przecież mi łeb rozwali, no. Savage tu nie ja, bo do tego smoka powiedziałem. Gdzie cię z łapami pchasz, no? On, on chce się ze mną bić, a ja... A, shit. Power Stack Swordzika P P... No jak Power Stack Sworda? No jak? Ja jebie. Nie widziałem. <laughs> I ten śmiech. Nie. Nie. A.
Jakbym to ujebał i to ujebał, to jeszcze jest nadzieja. Mine. Walnę i uciekam. I dzida. A! Stój! Stój! Wide... <laughs> To ja ci dam idearno! Siedem. <laughs> Mine. Kurwa, cokolwiek bym miał. Jak na strzelaku minus moral, muszę to społkować. Fuck. Jasny gwint. Quicksand czy Cury? Kurwa, rusza się czarny. Stop. Shit. Elo, kiciulek. Witam. Co jest? Icebolta dostałem. W co dostałem Icebolta? W gołębia. O, shit. <laughs> Dobra, dobra, woda. <laughs> Dobra, dobra. Jur.
Cofnij wampierza. Jasne, granie rękę w skill teście? No, granie na prawdziwy high skill test to jest. Daj spokój normalnie. Dobra, bijamy czarnego, czarnego na łeb. Swordy mnie po, porobią, coś czuję. Siema Marconi. Dobra. Bo biegał! Bo ma speeda, bo to Sorsa jest, ma stack Sworda przecież. Jasny gwint. Jasny gwint. W Nomada. Ma? Ma? What dude? Minus moral na tym, go. Go, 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 minus moral na tym. To minus moraluje. Czekaj, mam jeszcze Cura. Cura nie mogę na smoka. Shit. Jeżeli obiję to i zbiję to, obić to, zbić to, wampir karuje. Pff, dobra, go smoka. Minus moral. Nie! Ale ten czarny jest silny. Fuck. Nie, sword się rusza. No nie, no snaksiu, no. Nie. Okej, no czy to mogę jakoś zrobić? Do spanka? Nie. Słodziutki. Shit. Sword leciał? No porąbany ciął, no. Jak porąbany, pa, po siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięćdziesiąt, no szkury flet. Dobra, nie wiem, czy cztery wampiry stankują smoka? Nie, bo ma jedenaście ataku i ofensa, no jakby nie miał, to może. Shit. Jak mi przyjebał w tego ptaka?